Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i zapraszam do wysłuchania horoskopu dla dwunastu znaków zodiaku na dni od osiemnastego do dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego roku. W tym tygodniu czeka nas tydzień pełen zamieszania, dlatego że Słońce zmieni znak zodiaku, czeka nas nów w znaku Bliźniąt w piątek i wszystkie dwanaście znaków zodiaku odczuje, że trzeba coś bardzo szybko skończyć, załatwiać i uporać się z różnego rodzaju zaległościami. Zwłaszcza ogniści, czyli barany, lwy i strzelce, będą energiczni, bardzo pewni siebie i trochę w przypadku baranów nastawieni na konfrontację z otoczeniem. Unikajcie w tym tygodniu kłótni. W poniedziałek i wtorek księżyc w waszym znaku zodiaku spowoduje, że to wy będziecie mieli rację, ale otoczeniu może być trudniej to przyznać. Więc e, jeżeli nie chcecie wielkiej awantury, to z trudnymi sprawami zaczekajcie do środy i czwartku, kiedy to baranom właśnie sprzyjać będzie bardzo mocno szczęście, również w sprawach finansowych. Końcówka tygodnia dla baranów spokojniejsza, piątkowy nów spowoduje, że weekend będziecie chcieli spędzić raczej w domowych pieleszach, poczytać książkę, obejrzeć seriale, niż się męczyć i tracić czas na różnego rodzaju obowiązki czy stanie w długich kolejkach w markecie. Znak lwa też pod wpływem tych układów, które mamy na niebie, będzie chciał wszystko natychmiast zrobić. Ale lwy w przeciwieństwie do baranów będą bardziej szukać pomocników i popleczników. Bardzo dobry tydzień, zwłaszcza od środy, żebyście szukali nowych przyjaciół, nowych znajomych, wchodzili w różnego rodzaju spółki, dlatego że okaże się, że razem jest wszystko łatwiej i szybciej pozałatwiać. Końcówka tygodnia za to dla lwów bardzo rozrywkowa. Księżyc, który znajdzie się w sekstylu do waszego znaku zodiaku, sprawi, że na różnego rodzaju spacerach, krótkich wycieczkach, e, jakichś sportowych aktywnościach, które być może już będziecie chcieli zacząć, czas minie wam bardzo szybko i doskonale zregenerujecie siły. Strzelce w tym tygodniu będą nastawione również na współpracę z innymi ludźmi, będą chciały się czegoś od innych dowiedzieć i nauczyć, planety bardzo temu sprzyjają. W poniedziałek i wtorek możecie śmiało brać na siebie więcej obowiązków, bo księżyc w trygonie sprawi, że będziecie mieli bardzo dużo siły. Ale środa i czwartek to dla strzelców spokojniejszy czas, warto będzie zająć się zakupami, może jakaś fajna okazja wpadnie Wam w ręce. I w piątek strzelcom radziłabym zwrócić uwagę na duchowe sprawy, dlatego że nów księżyca w opozycji do waszego znaku zodiaku może ujawnić kilka tajemnic albo przynieść Wam jakieś wydarzenia, które warto będzie sobie przemyśleć, dlatego że będziecie mogli w przyszłości sporo na nich skorzystać. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu mogą być bardzo zapracowane.
Byki w poniedziałek i wtorek mają jeszcze słońce w swoim znaku zodiaku, więc będą chciały nadrabiać różne zaległości, żeby od środy zaczynać nowe sprawy. Bardzo pomyślne dla byków są środa i czwartek w tym tygodniu, kiedy księżyc znajdzie się w ich znaku zodiaku. Wtedy załatwiajcie różne trudne sprawy, podpisujcie jakieś ważne umowy, dlatego że powodzenie będzie Wam sprzyjać i dzięki temu reszta tygodnia już bardziej dla byków leniwa, będzie można rozstawić grilla, popatrzeć sobie na piękną przyrodę i w spokoju odpocząć, a to po pracowitym tygodniu byki najbardziej przecież lubią robić. Panny będą bardzo szybkie. W tym tygodniu radzę schodzić pannom z drogi. Mars, który znajduje się w opozycji do waszego znaku zodiaku, sprawi, że i tak będziecie wszędzie pierwsi. Merkury, który bardzo wam pomaga e, aspektem kwadratury, sprawi, że wasze pomysły będą miały olbrzymią siłę przebicia. Środa i czwartek to są takie dni, w których w bezkonfliktowej atmosferze panny o wiele więcej spraw pozałatwiają i przez to i dla nich ta końcówka tygodnia będzie spokojniejsza. Ale księżyc, który znajdzie się w kwadraturze, sprawi, że panny nie będą miały ochoty na jakieś nudne rodzinne posiadówki czy dyskusje, zajmą się raczej hobby, oglądaniem seriali, graniem w gry. Trochę takiego intelektualnego odpoczynku bardzo się pannom przyda. Koziorożce będą też silne i zdecydowane, mają bardzo dobre układy na niebie w tym tygodniu, żeby w spokoju pracować, w spokoju się uczyć, w spokoju ogarniać różne domowe sprawy. Nikt raczej nie będzie koziorożcom przeszkadzał. Jedynie w poniedziałek i wtorek różne osoby mogą chcieć, żebyście im pomogli, zróbcie to, a przez resztę tygodnia będziecie już mieli więcej spokoju. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą bardzo silne i bardzo energiczne. Bliźniaki w poniedziałek i wtorek mogą trochę narzekać, że się nudzą, że chciałyby zacząć coś nowego, że ten świat w ogóle nie jest taki, jaki miał być w tym roku, że powinny były być gdzie indziej, już podróżować i zajmować się jakimiś fajniejszymi zagadnieniami. Spokojnie, od środy słońce wkroczy do waszego znaku zodiaku i sprawi, że jednak będziecie mieli czym się zająć, będziecie mieli z kim się spotkać, poczujecie olbrzymi przypływ sił życiowych, więc ta końcówka tygodnia, środa i czwartek, bardzo dla Was dobra. Natomiast w piątek bliźniakom też radziłabym nie uciekać przed własnymi uczuciami i emocjami, dlatego że księżyc w nowiu w Waszym znaku zodiaku może wskazać Wam różnego rodzaju przeczucia, nawet prorocze, przynieść wskazówki dotyczące tego, czym się zająć, z kim się trzymać, jak macie dalej rozwijać swoje życie tego lata. Więc bądźcie czujni i trochę takiej duchowości, dobrze pojętej, bliźniakom zdecydowanie pod koniec tygodnia nie zaszkodzi. Wagi za to będą bardzo życzliwe, bardzo otwarte na współpracę z innymi ludźmi. W poniedziałek i wtorek księżyc, który będzie w opozycji do waszego znaku zodiaku, sprawi, że trzeba będzie komuś pomóc, coś przywieźć, zawieźć, załatwić, doradzić. Wagi to lubią, ale może to okazać się trochę męczące. Na szczęście reszta tygodnia już dla wag będzie spokojniejsza, bardziej rozrywkowa, no i słońce w trygonie razem z Wenus do waszego znaku zodiaku zapowiada bardzo dobry czas w miłości.
Wodniki na początku tygodnia mogą być bardzo mocno zajęte porządkami. Słońce będzie jeszcze w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, sprawi, że trzeba będzie powystawiać różne stare graty, zajrzeć za szafę, odkurzyć książki, do których nie zaglądaliście od pół roku. Może się okazać, że tam są bardzo ciekawe znaleziska, więc za te porządki warto się będzie zabrać, ale od środy słońce, które znajdzie się w trygonie do waszego znaku zodiaku, bardziej sprzyja zabawie, rozrywce, miłości i tym pod koniec tygodnia warto się będzie zająć. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu dalej będą skoncentrowane przede wszystkim na pracy i nauce. Od raków, powiem to szczerze, nie ma co za wiele w tym tygodniu wymagać. Raki będą chciały mieć po prostu święty spokój. W poniedziałek i wtorek mogą bronić się przed różnymi osobami, które będą chciały im ten spokój zakłócić, więc omijajmy raki, bo mogą być groźne. Ale za to środa i czwartek bardzo dobre dla spraw zawodowych, dla również spraw finansowych, po to, żeby raki w piątek, sobotę i niedzielę mogły wreszcie ten wymarzony święty spokój osiągnąć. Jak trochę popędziecie sami, złapiecie równowagę, to być może w niedzielny wieczór jakieś jednak towarzyskie wydarzenia Was czekają. Skorpiony też nie będą chciały za bardzo w tym tygodniu poświęcać się dla innych, bardzo chętnie zajmą się domem, bardzo chętnie zajmą się swoją rodziną. Powodzenie będzie skorpionom sprzyjać. Mars w trygonie też pozwoli im trochę popracować nad kondycją, e, może już rozpocząć jakieś pokwarantannowe odchudzanie albo ćwiczenia, e, więc to też trochę ruchu świeżego powietrza będzie tym, co będzie skorpionom bardzo poprawiało humor. Weekend spokojny, nie bierzcie sobie na głowę zbyt wielu domowych obowiązków, trzeba będzie odpocząć. Podobnie rybom też w tym tygodniu radzę nie wychylać się przed szereg. Poniedziałek i wtorek to są jeszcze takie dni, kiedy będziecie mogli coś przewalczyć, wygrać, pokonać konkurencję. W środę i czwartek lepiej unikać konfliktów i współpracować, bo to będą dobre dni dla Waszych spraw zawodowych. Natomiast końcówka tygodnia, zwłaszcza piątek, sobota, niedziela z księżycem w nowiu w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, to jest czas, kiedy i Wy musicie zwolnić tempa i zregenerować siły, więc nie obiecujcie rodzinie, że wyprawicie wielkiego grilla albo komuś coś przywieziecie, bo możecie nie mieć na to siły. W ostatniej chwili nawet niektóre ryby mogą zmieniać swoje plany. Trzeba będzie być dla ryb wyrozumiałym. Dziękuję, życzę wszystkim bardzo udanego tygodnia. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału oraz do obejrzenia filmu, na którym Izabela Podlaska-Konkel dokładnie opowie o tym, co będzie działo się w poszczególne dni tygodnia. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!